Focus on the Game to projekt przygotowany specjalnie od gracza dla gracza. Tylko teraz w ofercie do każdego zakupu produktu otrzymasz spersonalizowaną kartę ekranu ładowania w gratisie. Nie czekaj i odbierz swój zestaw już teraz, klikając pierwszy link w opisie. Focus on the Game. No wiesz, no po części rozumiem, że chcą zaryzykować i zobaczyć, czy to mi się opłaca, no.
Czyli...
Na przykład te Palworldy to też zaryzykowały i zobacz, jak się sprzedały, chociaż teraz <laughs> patrząc na całokształt, że będą jakieś sprawy sądowe mieć z tymi Pokemonami i prawami autorskimi, to różnie bywa. A też zaryzykowali.
O, to mówisz o tej bazowej grze, która niewolnictwo wprowadziła.
No podobno tak i nawet weganie coś tam krzyczeli, że
A weganie się obsrali, że można jeść mięso z tych stworków. Nadal czekam na moment, w którym weganie skancelują kogoś, bo narysował osobę jedzącą mięso na swojej marcie.
no cóż, no dziwny był ostatnio właśnie cała sytuacja z Palworldem i tak dalej.
Czekam po prostu na to.
Ale dobra, wracając jeszcze do głównego kontekstu, że Liga Legend umiera, jak i pozostałe gry też.
Dawaj, stawiamy to.
No zakładam, że...
Ty, bo oni na naszym redzie byli.
Aha. <laughs> Kurde, ale nie dogonię go chyba.
Jak to jest możliwe, że Zaja na goście nie może go dogonić? Ty, pomożesz mi tu z tym Varusem?
Znaczy zabijałem tego. A. To się wjebałem.
No to żeś się kolego wjebał.
Się wyrąbałem. Nie, bo chciałem, patrzyłem do góry. Jedynie co to ludzie jeszcze wracają do faktycznie takiego naprawdę, naprawdę wielkiego klasyka jak Heroesy. Też widziałem. Dosyć dużo.
Heroes ostatnio też miały upadek, 100 koła wpierdoliły na tą planszówę.
No, planszówę, ale na przykład Heroesy trzecie wprowadziły nowy zamek, przecież fabrykę teraz wprowadzili.
Z czego co słyszałem.
Nie wiem, czy słyszałeś.
Nie, nie interesuję się w sumie tym aż tak.
Nowy zamek wprowadzili i ludzie dosłownie poczuli z powrotem smak Heroesów. Nawet nie wiem, kolega Ignacy, który był kiedyś znany z Heroesów, kanał swój Strategacego zreaktywował, gdzie ten zamek sobie ograł po prostu z Gimperem. I ludzie też powrócili dosłownie do takiego, no, dzieciństwa trochę. Ja się na takim kontencie YouTube'owym, można powiedzieć, wychowałem. On to widzę, ją tam jakoś outplayuje albo próbuje. Zobaczymy, co się da zrobić. Okej. BTW Wysocki gra właśnie z Jankosem? O, no to good luck w takim razie. Good luck, have fun.
Wysocki jaka gorszy Maksiu, który nie potrafił Drututowi zapłacić za to, że przepierdolił z nim wszystkie 1 na 1.
<laughs> Serio?
Ja tak nie respektuję Wysocki.
Poważnie przegrał wszystkie?
Tak, nie wygrał on jednego 1 na 1, nawet swoimi czempionami.
Mhm.
Ja tak, a nie respektuję Wysockiego za to, co zrobił.
No ja w sensie nie w temacie jestem, więc...
W sensie on, to już było dawno temu, chyba z 2 lata, on Wyzywał 24 na 7 Drututa. Powiedział, żeby się jeden na jednego nawalali.
Mhm.
To przegrał dwa razy pod rząd, potem powiedział, dobra, dawaj jeszcze jedna o 50 subów. Znowu. Potem powiedział, dawaj jeszcze jedna double or nothing, po raz kolejny i przy piątej solowie, kiedy go Drutut wyzywał, powiedział, dobra, się i wyszedł.
Ja nawet nie wiedziałem faktycznie, że taka sytuacja miała miejsce. No to jest trochę jak nawiązywałem.
Wysek jest absolutnie niehonorowym ścierwem, że się tak niegrzecznie wyraża.
To nawiązywałem też do takich widzów, którzy piszą jedno, a potem jest drugie, nie?
Nie trapię go za to.
Tak wielokrotnie też byłem świadkiem.
To akurat u widza jest łatwiej, bo widz to po prostu dostanie kropla w oceanie.
Nie traci nic jakby.
A taki większy streamer to już jakie znaczenie ma.
Dosłownie nic nie traci.
To tak jakby Tyler się właśnie założył z tym, to właśnie Tyler z Yasuo mieli takiego deala, że kto pierwszy wbije Challengera bez swojego maina już bardzo dawno temu.
Pamiętam, o 10 koła chyba nawet to był.
Dokładnie, i Tyler przegrał. I honorowo mu zapłacił.
Ale zapłacił, zapłacił, to fakt.
Tak samo teraz było z Midbeastem i Bausem. Oto kto pierwszy wbije Challengera od zera. I Baus wygrał i Midbeast chyba mu właśnie wpłacił. O te 5 koła dolarów.
A tego to nie słyszałem akurat. Ej, bijam. Co?
Chodzisz, chodzisz, chodzisz?
No idę, idę. Dobra, trafiony.
Warus, Varus, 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 wszystko Varus, wszystko Varus, ja się leczę.
We got this, nice.
Huge. Miałem asystę z niego? Huge.
Ej, biegnę tam.
No różnica Maxiów była w chuj wielka w tamtym momencie.
No ta, ale właśnie no to jako twórca naprawdę dużo straci. Chociaż Polacy są tacy, mam wrażenie, że się przyzwyczaili do kontentu ligowego, że tak twórcy robią.
Powal go! O Jezu, Zaja mi została zastrzelona.
Dobra, panowie, liga się kończy, każdy zaczyna grać w grzybki. Do Shake and Fidget chyba każdy wraca, mam wrażenie. Inaczej, gierka jak z gimnazjum.
Wiesz co, ja w Shakesy też bardzo dużo grałem i nawet miałem, nie, dobra, niedawno, plus minus pół roku temu powrót do tej gry, ale tak jak każda taka gra mi się powrotem znudziła i pewnie wrócę do niej, przepraszam, po jakiejś kolejnej przerwie.
No, ja
Chociaż moją taką bardziej gierką z dzieciństwa zamiast Shakes and Fidget było Grepolis. Nie wiem, czy kojarzysz.
no, słyszałem.
To było takie budowanie miasta w starożytnej Grecji i tym podobne.
No to nie były <laughs> plemiona.
Nie, nie, nie.
Plemiona też, albo ten.
O Jezus, wszystko.
Forge of Empire, o, ten tytuł. Ten tytuł po prostu był bogaty. Ja sobie kupiłem FIFA, no i bardzo dobrze. Nie można ciągle tylko.
Nigdy nie rozumiałem fenomenu FIFA. 24/7 kupowania tej samej gry. Autentycznie nigdy tego nie rozumiałem.
Znaczy, inaczej, ja fenomenu może też nie, ale na przykład to gra idealna na imprezę, imo.
Jebany miał flesza.
Grasz sobie na przykład na imprezie, odpalacie sobie meczyka, zakładacie się, fajny to ma vibe.
Szukała mnie ta Zaja.
Ale natomiast tak faktycznie, żeby grać.
Nikt z moich znajomych nie grał w FIFA, więc nie znam tego vibe'u.
No, u mnie akurat grali, więc trochę inaczej.
Ja byłem naprawdę podekscytowany, jak mieliśmy nawet chociażby na obozie czy coś jednego playaka i robiliśmy nawet te zakłady z ziomkami z piłki nożnej.
Biego na gromkie.
Jeszcze próbowaliśmy sobie po prostu <laughs> nawet, wiesz, jakieś nagrody sobie sponsorować.
Dzięki, kumpel. Chwila, bo mi zaje kurwa biją, co jest? O!
Dobra. No bezerk jest, nice.
Ale cholera, ładnie.
Na imprezę lepiej zarąbać Mortal Kombat? No to też jest jakaś alternatywa. Ale wiesz, no nie każdy miał... Wydaje mi się, że Mortal Kombat w dzisiejszych czasach jest już na tyle <laughs> wymagającą grą, że jednak FIFA lepiej po prostu chodzi i no CS-a na przykład słabo się gra na imprezie, no bo wiadomo, że potrzeba zawsze komputerów i innych.
Porusy utrudniają.
Albo liga.
Pojebane pies i sarna zrobili smoka.
Uu. Ty nie wiem, ja jestem koksem tą Lilią. Bez kitu widzę, wygrajcie Lilią, bo jest broken.
Autentycznym buildem na Lili jest robienie Liandry, Riftmakera, teraz ci po polsku zapodam, nieskończonej rozpaczy i kanicznej powłoki. Jesteś tankiem, którego się nie da przewrócić.
Ta, jeszcze pali wszystko dookoła.
Tak, bo ten item nieskończona rozpacz, świetnie to brzmi po polsku, co 7 sekund ciebie leczy za każdego przeciwnika wokół ciebie i on prokuje Liandry, a że Liandry cały czas podpala przeciwnika, to sprawia, że jesteś ciągle w walce i te dwa itemy 24/7 prokują się nawzajem.
Dobra, masz rację. Kupiłem maseczkę i będę teraz płakał jeszcze bardziej. Cześć Mosuke, witam. Jaka ranga? To są diamenty chyba 2 teraz. O ile mnie pamięć nie myli.
Czekaj, co ten Viego ma za itemy? A, dobra, bo Norna podniósł. Jezu Chryste, jak się zdziwiłem.
<laughs> Orn pod tanka jest.
Horn tak zwany.
Co to za RK ty? A, dzięki.
Żeby mu stuna dać.
Ale super.
Jezu, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę.
No zwróciłem uwagę, ale też zwróciłem uwagę, że mi go zabrałeś.
Mogłeś, jednakże...
Wiem, grasz pod AD carry, rozumiem.
Nie. Gram pod moją dziewczynkę.
No i bardzo dobrze. Sam pod siebie bym nie grał, powiem szczerze.
She's my...
Ja to lubię asystować.
Kurwa, pies nam zdechł.
No. No.
Sad momento, numero cinco.
O nie.
Kto nam to jeszcze obumiera? Sarna. Sarna, leć. O Jezu, ty potworze, masz flesza na sarnie.
Żyję, żyję. Mam. A co ty, Ghosta grasz?
Powinno być zalegalizowane. No. Nie lubisz być prędki?
Nie, no co ty. Nie, ja zawsze wolę odpalać fleszyka, ereczkę i zonie.
A, że flash drzwerkę.
No.
Dobra, dobra, no to tak, to jest spoko. To tu ci oddam.
No ja w życiu nie grałem w sumie tego.
O Jezu, wow, gdzie moje ręce? Gdzie moje nogi? Ziomek mnie skadłupkował w tym momencie tym Ziggsem na jedną bombę.
Szczerze mówiąc, ja nigdy nie grałem z Ghostem takiej Lili. Zawsze wolałem tylko odpalać Erkę.
Ja zawsze takie mobilne herosy jak Lillia preferowałem z Ghostem.
Nie, to...
Tak samo teraz cię mogę zdziwić, ale ja nigdy Karthusa nie gram z Flashem, zawsze gram Exhausta albo Ghosta.
Nie, ja Exhausta też gram.
Jakoś lepiej mi z tym.
Exhausta też gram. Jak gram w lesie, to gram Exhausta i Smite'a. No tak, Dave, o to chodzi, ale w sumie na AD Carry to gra się Exhausta i co tam jeszcze?
Nie, grają Exhausta i Flasha.
A, okej.
Ewentualnie niektórzy biorą TPK, kiedy wiedzą, że ich support będzie ich zostawiał. Ale nigdy nie chcesz brać supporta, który zostawia Karthusa. Zawsze chcesz brać takiego, który jest jak Nami, albo coś pokroju. O Jezu Chryste, co... Teraz to ja potrzebuję. Jezu, ono ma 11 level! Nie podchodzić do tej dziewczynki, ona jest groźna.
No.
A i teraz się z rytmu wybijam. Dobra, na pewno musi być Nami, bo ona mu daje dobry damage amplifier. Albo właśnie może być też taka Janna, bo Janna ci bardzo często umożliwia trafienie tu za darmo.
No chyba, że jakiś agresywny pik może być. No, nie mówię, że Pyke akurat, ale coś fajnego takie ze stunem, żeby łatwo trafiać te Q.
To też, ale właśnie najlepsze supporty dla Karthusa są takie, które albo dają mu solo expa, albo takie, które mu dają. Chociaż nie wiem, czy teraz Janna Karthus by w sumie działało, bo teraz Janna jest tak zrobiona, że pierdalająca po całej mapie.
Na mida nas.
To nie tak, że Janna od zawsze tak robiła.
Ej, a wyobraź sobie,
Ale no, ktoś w Riocie dopiero zdał sobie sprawę, że tak powinno się robić.
jakby teraz taktyka tej Janny ze Smite'em na topie teraz działała z tą jej mobilnością. Przecież to byłoby takie złoto.
Zło, zło i w nawiasie to, jak już.
Mhm. Nie wiem, czego usypiać.
Nie trafiłem, uśmiechnięta buzia. To mnie trafiło.
Nie wiem.
Nani da fa. Ej, bo Gwen nam robi brzydko z naszym strzelcem.
No ona już nie żyje. Ten też nie żyje już. Spali się.
Hepe.
Kurde, nie chwycę go. No! Śpi. Dobra.
Hepe. Tam jeszcze Zigfar gdzieś jest na bocie.
Tu jest X. Tu, a nie był gdzieś tu?
Nie, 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 tu. 100% moich decyzji obróciło się przeciwko mnie.
No, ale <laughs> udało się zabić.
<laughs> Właśnie, nowe minionki chyba wychodzą albo wejdą. Będę musiał obejrzeć jako koneser pierdolonego uniwersum.
<laughs> Minionki?
Ta, midżonki wychodzą jakieś nowe, z tego co widziałem.
Jezus Maria.
Albo już wyszły.
Szczerze, dla mnie to nie jest za dobra baja. W sensie, ja wiem, że dzieci się jarają tym, że to fajnie wygląda czy coś, ale patrząc z opinii dorosłego, jak cały czas słyszę to <laughs> haha, hu, hu, jakoś przez 5 minut można zrozumieć to jeszcze, ale potem to już męczy.
Oj, oj, oj. Hehe, pupa, he.
Prawdę męczy.
Mi to pomaga mózg niekiedy zresetować. Dobrze, że nasz Orny się wychylił.
Dobra, nice.
Trafiłem!
Nice'ik.
A w nią już będzie gorzej, bo Gwen jest imion.
A. Nice.
Wiego, wiego, wiego.
Można, można. Tylko, kurde, trochę mam daleko do niego, ale leci bombka.
Uhuhu, task failed successfully.
Spalony smite'em. S. Dobra, bierzemy w takim razie tego. Relajkę na szybko i szczelinotwórcę.
Nie no, rób już szczelinotwórcę i poleć w tanka, zaufaj mi. Zagraj pod to, co ci mówię i powiedz, czy ci się spodoba. Możesz nawet kupić jeszcze zamiast za...
A ty, a nie, to już wiem, bo ty mówisz o takim bardzo podobnym buildzie, co kiedyś nawet i w proplayu występował, że miał się szczelinotwórcę i no i właśnie podpalanie. A nie, sorry, podpalanie było w Demoniku wtedy.
Tak, tak. Tak, podpalanie było w demoniku wtedy. I tak się bardzo często wtedy grało. Ornich tam podrzuca, dawaj, dawaj, dawaj. A, ty jesteś na bocie, kurwa, ja ci pomyliłem zajął.
Mnie tam nie ma, co ty? <laughs> Ja mam 3000, wypadałoby się cofnąć.
To...
A wy tam sobie świetnie radzicie. Ja se przepcham.
O Jezus, nikt nie zadał nawet 3 damage'a.
Najzik.
Czy my coś z tego możemy zrobić? Na Shora można z tego zraszować i bota nie żyje, jak myślisz? A, bo ciebie tu nie ma.
Ale to nie zmienia faktu, że nie możecie.
Masz na tę tendencję, żeby ci to nie być.
Jeszcze pęty na Kartusie się nie udało się dobić, ale do dorobku mam dwie kwadry i dużo tripli. Ale wiadomo, że jesteś takim istym chaosem w walce, jak jesteś Karthusem, Karthus mainem w szczególności.
To fakt.
Możesz mieć 10 dosłownie zgonów, ale z 30 udziału w zabójstwie i jest okej.
Tak, Karthus, Brand i Zyra to są te trzy czempiony w LoLu, których nigdy nie spunishujesz zgonami. One na jednym itemie spajkują, dzięki, one na jednym itemie tak bardzo spajkują, że to im wystarcza.
No, tylko czasami smutne jest to, że ludzie nie potrafią tego zrozumieć, że wywala się specjalnie, żeby właśnie ci...
Nie wiem, zabijamy tego Viego. On się teraz też wywala specjalnie.
Mhm. No tak. Że specjalnie... Co jest?
Ej, czekaj, on tak może?
Nie wiedziałem, że tak może.
To nielegalne.
Ej, serio, tego to nie wiedziałem akurat. No śpi. No, też mam sflashować.
Cholera, ale mnie krzywdził.
Znaczy ogólnie to wracając, to faktycznie no dużo takim Karthusem się zada damage'a i brandem, ale właśnie no dużo razy się wyrąbie i jak się wyrąbiesz tyle razy na początku, to ludzie chcą FF-ować i narzekają i mówią stop inting, a właśnie to o to chodzi trochę, że intujesz.
Teraz chyba... Ta, to prawda.
No i tak, zawsze są schody. Jak ty to przeżyłeś?
Nie zauważyłem na tej bomby.
Lol.
O, albo miałem Edge of Night, dobra. I tak to zrobiłem, masz smite'a, nie?
No mam, ale...
Powiesz mi, miałem już w oczach, jak smite'ujesz na 1230.
<laughs>
Miałem już po prostu to w oczach, jak enemy team podpierdala smoka.
Ale ty mi nie wierzysz, nie?
B Barona. Smoka też tracimy swoją drogą.
Ale ty mi nie wierzysz.
No, <laughs> wierzę we wszystkich.
Solo duo czy flexy? Oczywiście, że solo duo, no bo flexy to strata czasu, imo. Flexy co jak są same z siebie, fajne są, jak się gra z ziomkami, albo gra się z stałą ekipą, ale jak ja nie mam ekipy, to po co mam grać flexy?
<laughs> Masz widzów.
No ma widzów, wiadomo jak jest. Wbrew pozorom można pograć takie flexy od czasu do czasu, ale No nie zrozumcie mnie źle.
Wow.
I tak nikt nigdy nie patrzy na flexy poważnie.
Zrozumcie go źle.
Ludzie zawsze starają się wbijać rangę solo, duo. Ktoś pyta o rangę solo duo, jaką się ma. I tyle. Nikt nigdy nie patrzy na to, ej, jaką masz rangę na flexie, no bo poniekąd flexy można przecież sobie samemu, inaczej, grasz w piątkę i ta jedna osoba może być boostowana przez te cztery kolejne osoby.
Ja tak samo jest na soloku.
No, troszeczkę też, ale jednak jak tam masz pięciu ziomków, no i grasz sobie w pięć dosłownie osób, to też trochę łatwiej, nie?
No soloku też może być boostowany, bo sobie wykup. Wiesz co, we flexach jak się gra w piątkę o tyle fajnie jest, że wy naprawdę praktykujecie League of Legends, bo gracie w prawdziwy team game, a nie w solo queue, meta abusing, Maokai support, 57% win rate'u, każde elo itp. Itd.
No dlatego w pewnym sensie jest prościej.
Na flexach fajne, akurat to jest fajne.
Dlatego w pewnym sensie mówię, że to będzie prostsze, no i inaczej, skoordynujesz ruchy.
Zależy. Jest na pewno przyjemniejsze pod każdym aspektem.
Tak, jeżeli patrzymy na to, że Liga Legend sprawia ci fun i rozrywkę ogólnie, no to tak, zgodzę się, że flexy są lepsze. Ale jeżeli pykasz sobie tak jak ja raz na jakiś czas albo chcę wbijać w jakiś ranking, to kurde, skupiasz się na solo duo, no bo na czym innym masz się skupiać? Dobra. No, kiedyś się uda trafić. Ja w to wierzę.
<laughs> Tym w jego biurko, kurwa, je przysięgam.
No. Halo. Ej! Czemu tu jest tyle? Halo? Płoncie? S!
Nice. Soula z tego możemy zrobić z tej twojej dobrej akcji.
Najsik.
I na ostatni tym kupujesz jakąś Zeonię, czy co tam chcesz.
A ja nie chcę składać tanka, chcę bombę, pierdut.
Ale ty nie zdajesz sobie sprawę, jaką ty i tak z tym masz bombę.
No ja wiem.
Te dwa itemy, które masz, ci już wystarczą. O, dzień dobry, kolego rasisto.
A widzisz, co złożyłem? To teraz jak...
Widzę, kupiłeś kryptokwiat, to oznacza, że masz waluty kwiaciarskie od teraz.
No, a mam. Mam i jest mi z tym dobrze, wiesz?
Kryptokwiatu. Kryptopierduty, let's go.
Ej, ja chcę kogoś trafić, proszę, daj Varus się nabić na bolca. No. <laughs>
When nam bije dickery!
Nawet Warda zabrali, <laughs> czajcie widzowie. Flexy są dla LGBT? Ja tego nie przeczytam na głos.
Co ty pierdolisz? Trzeba być brązem, żeby naprawdę tak myśleć, albo po prostu spierdolonym łeb dzieciakiem. Z obrazu.
Chwycimy ją.
No jasne, wybejtuję cię zaraz, bo ona myśli, że nas zabije z takim ku. Wydaje mi się, że ona jednak nie myśli, że nas zabije.
Ona się po prostu bała Lili nafidowanej 12-2. Co ja ci mogę powiedzieć?
Nie mam kolegów w League of Legends, więc będę wyzywał flexy. To jest właśnie taki statement mentalny, przysięgam.
<laughs> Ej, ale wbrew pozorom.
Jeszcze pójdź wyzywać ludzi, którzy grają Arama.
<laughs>
To już będzie pik po prostu.
<laughs> Znaczy inaczej, bo ja powiem tak. Wyrąbałem się. Wyrąbałem się, bo chciałem coś powiedzieć.
Nie chciałem tego słyszeć.
Nie, słysz, nie chciałeś, ale tak. Ja osobą jestem, która mówiła, że nie warto grać Aramów, bo nie uczą jakiejkolwiek taktyki, co jest trochę prawdą, ale też nie. I narzekałem na osoby, które grają flexy, bo po co, skoro się patrzy na głównie rangę solo duo. <laughs> Więc trochę do tego profilu, który podałeś, pasuje. 30 resista, jakieś AP.
Masz bułę i burning, ale jesteś mocną glass canonem z nim.
No to prawda. Jednego stuna dostałem, to praktycznie zginąłem.
Hech, dotknąłem Nautilusa. Nautiluska dotknąłem.
O! Wiem. Ej, idź spać.
Tak, chcesz go uśpić?
<laughs> Worf. <laughs> Rzuciłem, losowo tak rzuciłem po prostu do przodu.
O, jeszcze mi heala dałeś, jak miło. No i bardzo ładnie rzuciłeś. Rzuciłeś nim. Dobra, nie powiem nic niemiłego, bo jakbym powiedział coś niemiłego, to byłbym niemiły.
Słuchaj, jak ja bym się starał... Dobrze.
Wypowiedź 100, argumentacja 150.
Dobra, masz farta, nie?
Niemiłe jest to, co chcesz mi zrobić.
No niemiłe. A nie...
Zaprzestań tego czynu, iż jest on niecny. Ale ci powiedziałem.
Ty takie rzeczy na studiach się nauczyłeś?
Nie, <laughs> niestety na humanie.
<laughs> Na humanie.
Przydatne, nie?
<laughs> No ja tak akurat się na humanie nie uczyłem, no.
<laughs> Dobra, na i kończymy gierkę. A czekaj, jesteś na bocie, generale.
Ja nie wiem, o co ci chodzi.
Generale Jeleniow, potrzebujemy cię na baronie.
Ale patrz, jaka fajna fala. No ja nie wiem, po co my tego barona chcemy zrobić.
Nie ma nie.
No przecież... No ja wiem, szybciej gierkę skończymy i tak dalej, ale jest fajnie.
Bo to jest giga, czy Jezusku cytrusku, jak ona się uleczyła.
Biegnę, zamykam ich. I flank. I flaket. Ej, co jest? Czemu przegrywamy?
Bo jesteśmy bez naszego potężnego Bambika.
Bambi pływa mocno szczyt i wyjeżdża do Hiszpanii.
Wow!
Wow, wow, wow. <laughs> Ojoj, ojoj.
<laughs>
Ja, a to ja 24, bo ja urfa mam.
A, no to okej. Dobra, Warusek nie żyje.
Ten też.
Dobra, robimy giga, kurwa, akcję, elo nowy. Wszyscy na stunie jesteście.
Nice. Nice. Jakim ja cudem asystę dostałem za to wszystko?
Bo ich popodpalałeś wcześniej. A nie, bo mnie uleczyłeś z tego kryptowalutowego kwiatu. Bo on ci po killu daje takiego AOE triumfa.
A, no to dobra.
Wyobraź sobie Erkę Renaty, która leczy. O, coś takiego robisz na 360 stopni.
No to w sumie tak, no to zdaję sobie sprawę.
Ten item jest znacznie lepszy od Voida.
Bo jeden kill jest w stanie naprawdę uratować życie.
Czyli warto to składać na Lili, widzisz. A się śmiałeś, chciałeś jakiegoś tanka składać.
Warto to składać ogólnie, kropka. Nie śmiałem się.
A patrz, widzisz tu.
Słuchaj, mógłbyś ten item kupić na ostatni.
No tak, ale składam takie i co, mam 4 koła HP i zajebiste staty i w ogóle jestem super. I kolejne punkty w diamencie.
No i brawo, gdybyś był królem polskim, byłbyś Władysławem IV Wazą.
To teraz tylko prosta autostrada do mastera, co? Od
Zygmunt III był i on nie był Wazą. On był debilem.
27, ej patrz, najlepsza stata, najmniejszy damage w teamie, jak to jest?
That's how League of Legends works.